Dzień dobry, kochani. Dzisiaj popracujemy sobie dlatego że wiem też, że wielu moich klientów zmaga się z różnego rodzaju bólem, więc chciałabym też pomału zacząć taką serię dla Was. Sama jestem też osobą, która zmagała się swego czasu bardzo dużo z dolegliwościami bólowymi na tle nerwowym, więc wiem też dokładnie, jak można się czuć w takiej sytuacji, jakie to jest dla nas przytłaczające, jakie to jest hamujące, zatrzymujące nas tak naprawdę w wielu sytuacjach, kiedy bardzo chcemy, a tak naprawdę nie możemy. Więc chciałabym, żebyśmy taką serię sobie też właśnie zaczęli. Dzisiaj chciałabym popracować z Wami głównie nad takim właśnie odczuciem bezsilności, wściekłości, frustracji związanej z tym ciągłym bólem, z tym, że on nie odchodzi. Będzie to też rundka, która jest ukierunkowana w dużym stopniu właśnie na bóle chroniczne. Dobrze by było, żebyście sobie też na przykład nazwali konkretnie, gdzie ten ból się w Waszym ciele znajduje. Ja tego nie będę robić, bo jest to rundka ogólna, ale możecie sobie na przykład tam dopowiedzieć, czy dostawić właśnie, gdzie ten ból konkretnie się znajduje, na przykład w dole pleców po lewej stronie, albo na przykład, nie wiem, w lewej stopie. Ja później też będę umieszczać jakieś rundki, które będą właśnie ukierunkowane na dany rodzaj bólu, czy na przykład właśnie jakieś dane emocje, które mogą to wywoływać, bądź nawet konkretne sytuacje i traumy, które mogły dany ból wywołać w danym miejscu. No bo tak jak pewnie już też wszyscy wiecie i ja o tym też zawsze mówię, ciało to jest taka trochę dla nas mapa i tak naprawdę ono nam tylko przekazuje informacje. Wszystko polega na tym, żeby to po prostu dobrze sczytać. No i dzisiaj sobie spróbujemy właśnie popracować z pierwszą taką rundką z ukierunkowaniem na ból. Więc opukujemy sobie punkt karate i powtarzajcie za mną. Mimo że jestem wściekła na ten ból i jestem wściekła na moje życie, w którym ból jest ciągle obecny, czasami myślę sobie, że coś jest ze mną nie tak. Nie mogę normalnie pracować. Nie mogę się na niczym innym skupić. Jestem sfrustrowana, bo moje ciało mnie zdradziło i zawiodło. I to już po raz kolejny. To i tak kocham i akceptuję siebie i otwieram się na szacunek do mojego ciała. Mimo tego, że nie mam nad tym bólem żadnej kontroli. I to mnie przeraża i paraliżuje, bo ja lubię mieć kontrolę.
Jest to przytłaczające. Jestem tym wszystkim już naprawdę zmęczona. To kocham, akceptuję i szanuję siebie w pełni. Mimo że nienawidzę tego ciągłego bólu w moim życiu, chciałabym, żeby to raz na zawsze odeszło. Jestem tym zmęczona. Jestem wycieńczona i wyczerpana. Mam tego naprawdę dosyć. Ale i tak kocham i akceptuję siebie w pełni. I otwieram się na najkorzystniejsze dla mnie i mojego ciała rozwiązania. I mamy brew. Jestem wściekła na ten ból. Bok oka. Jestem sfrustrowana. Pod okiem. Jestem naprawdę wściekła, że ten ból nie przechodzi. Nie wiem już, co mam robić. Pod nosem. Jestem bezsilna i bezradna wobec tego bólu. Broda. Moje ciało po raz kolejny mnie zawiodło. Obojczyk. Moje ciało mnie zdradziło. Pod pachą. Nie mam nad tym bólem żadnej kontroli. Głowa. A może ja już nad niczym nie mam żadnej kontroli. Brew. To takie przytłaczające. Bok oka. To takie zniechęcające. Pod okiem. Nawet czasami już nie chce mi się nic robić. Pod nosem. Co miałoby mi w tym bólu ulżyć? Broda. Jestem zrezygnowana, zdesperowana. Obojczyk. Mam tego naprawdę dosyć. Pod pachą. Chciałabym, żeby ten ból już na zawsze zniknął. Głowa. Myśl, że ten ból mógłby zostać ze mną na zawsze, paraliżuje mnie. Brew. Ale uwalniam ten ból i te wszystkie emocje. Bok oka. Daję sobie czas, daję czas mojemu ciału.
Pod okiem. Czytam informacje z mojego ciała. Słucham swojej intuicji. Pod nosem. Szanuję to, że moje ciało stara mi się coś powiedzieć, przekazać. Broda. Jestem mu za to wdzięczna. Obojczyk. Uwalniam tu i teraz tą wściekłość na moje ciało. Pod pachą. Uwalniam tą całą frustrację. Głowa. Uwalniam całą bezsilność i bezradność wobec tego bólu. Brew. Uwalniam całe to moje przerażenie. Bok oka. Uwalniam ten paraliż. Pod okiem. Otwieram się już na zmianę i na wyleczenie. Pod nosem. Otwieram się na to, że moje ciało może się uzdrowić, a ja mogę mu w tym pomóc. Broda. Wybieram zdrowe i silne ciało. Obojczyk. Wybaczam sobie i wybaczam mojemu ciału w tych chwilach, kiedy nie domaga. Pod pachą. Daję mojemu ciału czas na regenerację. Głowa. Dostarczam swojemu ciału wszystkiego, czego potrzebuje, by się uzdrowić. I weźcie sobie głęboki wdech i wydech. Jeżeli coś się pojawiło Wam w myślach, albo na przykład gdzieś tam pojawiła się jakaś myśl, co może być przyczyną tego bólu, bo to często dzieje się też przy rundkach, to oczywiście zapisujcie to sobie i warto by było to też od razu sobie właśnie poprzez EFT rozpracować i opukać, tak jak my to nazywamy. Życzę powodzenia i mam nadzieję, że chociaż troszeczkę komuś w bólu ta rundka ulży. Pozdrawiam serdecznie i ślę buziaki.